Dzień z życia bogacza w Brookhaven. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Kurczę. Jak ja chcę być jak najbardziej bogatszy, a kolor pieniędzy jest zielony. Przefarbuję sobie moje Lamborghini na zielono. No tak. Idziemy sobie do mechanika. Dzień dobry, ja bym chciał przefarbować auto. 3 godziny później. O, w końcu. Mogę normalnie jeździć. Ale zapomniałem, nie mam jeszcze domu. Więc sobie zamieszkam gdzieś. Chyba tutaj. Jaki domek. Wiem. Jak najbardziej bogatszy. A żółte to jest bitcoin. <laughs> Więc bierzemy żółty domek, który jest oczywiście premium, premium. Otwórz garaż. Kurczę. Dobra. Dobra. I teraz robimy tak. Dobra. Chyba pójdę sobie pooglądać telewizję. 2 godziny później. A jak bym chciał być jeszcze bardziej bogatszy? Wiem, że ukradnę bank. Bank diamentowy? Ty, to wcale nie jest aż tak głupi pomysł. Chyba to tak zrobię. Ale co będzie mi potrzebne? Może bomba, żeby wybuchło. Ten sej, żeby wybuchł. I może siekiera, jakby był jakiś tam klucz. Może. W garażu. Dobra, już jestem w garażu. A może jakby ktoś tam był, to wezmę może jeszcze broń. Albo sikierą go zabiję. Trudno. Tutaj odpalamy.
Dobra. I jedziemy. Ale podoba mi się to moje Lamborghini. Troszkę leciutko zmienili ten bank. Ale dobra. Dobra. Dziękuję. <gasps> Klucz! Wiedziałem, że coś tu będzie. Dobra, rozwalamy. <gasps> O kurczę. Może wentylacją. <gasps> Klucz. To jest coś do klucza. Tak! O Boziu. Tu. Co to jest za przejście? Tu jest, tu jest, tu. <gasps> Co tu będzie? Pieniądze. Dobra, powoli, powoli. Jeszcze jedna bomba. <gasps> Tak! Bitcoin! Bitcoiny! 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 Dobra. O, prawie wszedłem. Dobra, teraz uciekam. Dobra, teraz szybka karta. Dobra. Dobra, szybko, szybko, szybko. Kulka. Tutaj szybko wychodź, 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 wychodź. Dobra. Tu. Tutaj nic się nie stało. Dobra. Mam nadzieję, że nic się nie stało przez policję. Dobra.
Dobra, już jestem. Dobra. Teraz sobie pooglądam coś. Tymczasem w wiadomościach. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mam bardzo, bardzo dziwne wieści, ale jakiś bogacz z miasta Brookhaven. Słuchaj, bardzo, bardzo, bardzo bogaty. Obrabował cały bank diamentowy. I nie wiem, o co chodzi, ale za bardzo nie mamy wiadomości dalszych. Więc do widzenia. Co? Mówią oni w wiadomościach? <gasps> No co? To ja wcale nie jestem aż tak bogaty. To wiem. Gdybym był jeszcze nadal w wiadomościach, to wiem. Okradnę kolejny bank. <laughs> Więc wszystko dam do mojego plecaczka. Wezmę może tylko bombę. Dobra, jadę tyłem. O, do banku blisko. Biorę kartę. Dobra. <gasps> Dobra. Kasa, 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 kasa. Dobra. Robimy tak. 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 Wlatujemy tutaj. Dobra. Nie, już nadal wiadomo. Już wiadomości? Tak, to znowu ja. I to znowu ten bogacz. Znowu okradł. Tak. Okradł teraz bank z pieniędzmi.
Nie wiem za bardzo, o co chodzi, ale dobra. <gasps> Wiedziałem, że ja znowu będę w wiadomościach. Koniec historii. Widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie mojego odcinka z Robloxa. Jeżeli chcecie więcej takich historyjek, to dajcie znać w komentarzach. No oczywiście nie przypominam przy subskrypcji kanału i komentarzu i oczywiście lajku pod shortsami. Bo shortsy może teraz są bardziej rzadko, ale bo po prostu nie mam co nagrywać, tak? Mam nadzieję, że bardzo dobrze zrozumiecie i postaram się w tym tygodniu coś nagrać. W niedzielę albo jeszcze dzisiaj. No, dziękuję za oglądanie.